Witaj na kolejnym sprincie, który jest poświęcony generowaniu pliku. Jest to część pierwsza dodawania tej funkcjonalności, ale o tym za chwilę. Nowe wyzwanie postawione przez użytkownika to generowanie pliku z przychodami, gdyż interesariusz chce mieć możliwość wizualizacji, na przykład dodawania wykresów. Na froncie zostanie dodany przycisk umożliwiający generowanie raportu, jednak obsługa przygotowania pliku powinna odbywać się po stronie backendowej. Po kliknięciu tego przycisku powinno wyskoczyć standardowe przeglądarkowe okno pobierania pliku. Jako że plik będzie posiadał prostą strukturę, w tym zadaniu zostanie stworzony plik w formacie C S V, comma separated values. Jest to plik tekstowy, czyli można będzie go otworzyć w dowolnym edytorze tekstu, jak notatnik. Każda kolumna będzie rozdzielona jakimś separatorem. Oczywiście separatory mogą być różne. Najbardziej popularne to średnik i przecinek. Jednak nic nie stoi na przeszkodzie dodania jako separator tyldy albo cudzysłowu. Plik z rozszerzeniem C S V zapisany dla przykładu z imionami i nazwiskami oddzielonymi średnikiem można otworzyć w dowolnym arkuszu kalkulacyjnym i wynik będzie podobny do tego, jaki jest reprezentowany przez zwykły arkusz, czyli dane zostaną podzielone na wiersze i kolumny. Oczywiście podczas otwierania takiego pliku może wyskoczyć prośba o wskazanie separatora. Oczywiście to zadanie skupia się na przygotowaniu prostego pliku. Chodzi tylko o możliwość pobrania jakiegoś pliku z backendu. Plik będzie zawierał same liczby odzwierciedlające zarobki, bez innych danych. Jeszcze serwis przygotowujący plik i kontroler wysyłający plik na frontend. Zachęcam do poszperania w internecie i samodzielnej implementacji tego wyzwania. A tymczasem zapraszam do zapoznania z moją interpretacją funkcjonalności. Kodowanie. Zaczynam od stworzenia serwisu. Tworzę metodę DownloadAssets, ale mała niespodzianka, ta metoda nic nie zwraca. Jest void, ale jako parametr będzie przyjmowała H T T P servlet response. Aby wysłać plik, trzeba powiadomić przeglądarkę, iż będzie przesyłany plik, czyli w obiekcie który przekazałem jako parametr, ustawiam ContentType, application octet stream. Można to uzupełnić jako string albo wykorzystać enuma dostarczonego przez Springa MediaType. Ja wybieram enuma. Następnie dodaję informację o samym pliku, czyli teraz w obiekcie ustawiam header o nazwie Content Disposition i wartość attachment, średnik, file równa się i nazwa pliku z rozszerzeniem. Nazwa pliku jest jedyną wartością, którą można zmienić na dowolną. Zmiana pozostałych nazw, nawet mała literówka, mogą spowodować, iż pobranie nie zadziała. Następnie przygotowuję obiekt, który zostanie przeniesiony do pliku. Tutaj wykorzystuję string buffer i stworzę na teraz obiekt z domyślną wartością text to file. Następnie ten string buffer zamienię na ciąg bajtów kodowanych U T F osiem, czyli informacja, jak zapisać litery i cyfry w formacie zer i jedynek, binarnym. Opakowuję to w blok try-catch, jest to wymagane. Następnie z obiektu przekazanego jako parametr wyciągam strumień, do którego będę zapisywał plik output stream. Przygotowuję tablicę bajtów, do której będę zapisywał informacje. Ja ustalam wielkość tej tablicy na pięćset dwanaście, ale ta wielkość może być większa, dwu, trzy albo czterokrotnie. Zależy od programisty. Następnie w pętli while odczytuję bajty ze strumienia, który kodował do U T F osiem. Oczywiście wielkość pięćset dwanaście musi odpowiadać tej, jaka została podana w tablicy bajtów. Tablicę bajtów zapisuję w strumieniu, który pozyskałem z obiektu przekazanego jako parametr. Na koniec zamykam wszystkie otwarte strumienie, ale przed zamknięciem tego z response robię flush, czyli zapis zmian. Tworzę kontroler i metodę z parametrem H T T P servlet response i adnotacja getMapping, który będzie wywoływał nowo utworzoną funkcję. Uruchamiam aplikację i przy pomocy H T T P klienta testuję nową funkcjonalność.
Jak widać w logach jest przesyłany ciąg bajtów, a część z nich to komunikat, jaki został umieszczony w string bufferze. Oczywiście istnieje możliwość pobrania pliku poprzez Postmana. Po zalogowaniu się i wpisaniu adresu wystarczy zmienić zachowanie z send na send and download, aby pobrać plik. Jeszcze wracam do serwisu, poprawię, aby przygotował plik z wartościami przychodów, inaczej mówiąc, pobiorę listę przychodów i w streamie przygotowuję obiekt StreamBuffer. Uruchamiam aplikację i sprawdzam, czy teraz został przeniesiony strumień z cyframi. Jak widać, mam oczekiwane zachowanie. To tyle w tej iteracji. Zapraszam na kolejne.